Cześć, witajcie. Dzisiaj na wstępie mam dla Was krótkie info, mianowicie część osób mówiła mi, że audio w poprzednich filmach pozostawiało wiele do życzenia i oczywiście słuchałem tych wszystkich opinii i niedawno dotarł do mnie nowy mikrofon i chciałbym wiedzieć, czy jakość dźwięku się poprawiła, bo moim zdaniem bardzo, ale chciałbym znać Waszą opinię, dlatego prosiłbym o jakieś komentarze na ten temat pod spodem, pod filmem, a teraz, żeby nie przedłużać, przechodzimy do głównego wątku tego filmu. Zapraszam. A więc dzisiejsze nagranie chciałbym zacząć od krótkiego pytania do Was. Powiedzcie mi proszę, jeśli możecie, to napiszcie to pod spodem, ile już czasu poświęciliście na naukę jakiegoś języka? Najczęściej będzie to język angielski, ponieważ tego języka uczymy się w prawie chyba wszystkich szkołach. Natomiast prosiłbym, abyście zastanowili się, nawet jeśli potrzebujecie, to zatrzymali to nagranie i zastanowili się, policzyli, ile czasu, ile lat już upłynęło od początku Waszej nauki do momentu, w którym jesteście teraz. Proszę, zastanówcie się. I gdy już to zrobicie, to mam do Was kolejne pytanie. Otóż, dlaczego Wy jeszcze nie potraficie na przykład w tym języku mówić? Albo dlaczego boicie się mówić? Albo dlaczego nie potraficie pisać, czytać w tym języku? Dlaczego? Mimo tego czasu, który jest poświęcony na tą naukę, Wy dalej nie potraficie. Otóż mam dla Was odpowiedź, dlatego że Wy w szkole nie uczycie się rzeczy praktycznych, tylko Wy się uczycie gramatyki i na przykład tego, jak działają czasy. Po części jest to praktyka i zgadzam się z tym, ale bez znajomości tych rzeczy tak naprawdę da się posługiwać językiem i to całkiem nieźle. Pokażę Wam dzisiaj jak, ale najpierw chciałbym jeszcze zaprezentować Wam pewien przykład. Załóżmy tak czysto hipotetycznie, że uczylibyście się słówek i codziennie uczylibyście się jednego słówka. I teraz, skoro w roku mamy 365 dni, no to jeśli w ciągu roku nauczymy się 365 słów, bo przy założeniu, że jedno słówko dziennie, no to w ciągu około 3 lat nauczymy się 1000 wyrazów, prawda? Tak mniej więcej. I teraz mówi się, że w języku angielskim po to, aby się jakoś mniej więcej chociaż trochę poruszać, móc swobodnie w miarę rozmawiać czy pisać, potrzeba znać około 1000 do 2 wyrazów. Przepraszam, 1000 do 2000 wyrazów. I teraz pomyślcie sobie, jeśli Wy uczycie się na przykład, powiedzmy teraz, no nie wiem, 10 lat, bo przy założeniu, że ktoś z Was ukończył szkołę podstawową i jest na przykład w szkole średniej, no to w tej chwili szkoła podstawowa wynosi jakieś 8 lat, plus do tego 3-4 lata szkoły średniej, no to wychodzi około 12-11 lat nauki, plus wiadomo, jeszcze niektórzy z Was korzystają z jakichś takich kursów zewnętrznych, dodatkowych korepetycji, niektórzy zaczęli naukę angielskiego czy tam innego języka w przedszkolu i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak, tak powiedzmy zaokrąglę do takiej bezpiecznej liczby 10 lat, no to Teraz, jeśli przy założeniu, że tak jak pokazałem we wcześniejszym przykładzie, uczycie się jednego wyrazu dziennie, to w ciągu 3 lat poznacie chociaż te minimum 1000 wyrazów, to jakim cudem wy nie znacie tego języka jeszcze? Jak to jest, że wy jeszcze nie potraficie się w nim w miarę swobodnie poruszać? Otóż dlatego, że wy tego nie robicie, ponieważ wam tego nikt nie wyjaśnił lub wam się po prostu nie chce, bo taka opcja też oczywiście istnieje. Natomiast jeśli podeszlibyście do tego w ten sposób, że olalibyście trochę tą gramatykę szkolną, olalibyście trochę te czasy, chociaż jeśli o to chodzi, to też dzisiaj powiem parę słów. Natomiast dla tego przykładu proponowałbym, żeby trochę to odsunąć na bok i podejść do tego nieco inaczej. Ja Wam dzisiaj przedstawię, jak możecie się efektywnie tego nauczyć, ponieważ w ciągu tych lat, które już upłynęły u Was, najczęściej będzie tak, że Wy powinniście znać już co najmniej 2-3 języki. O ile jeszcze oczywiście wykazywaliście jakiekolwiek chęci doskonalenia się w tym kierunku. Natomiast teraz to, co bym chciał na początku powiedzieć, to to, abyście zrozumieli, że język, nie tylko angielski, ale każdy, dzieli się tak jakby na dwie części. W sensie są dwie istotne rzeczy, na które należy zwrócić uwagę. I teraz język składa się z takiej jakby części czynnej, takiej aktywnej i z takiej pasywnej, czyli takiej bardziej biernej. I teraz o co mi chodzi? Bierna ma miejsce wtedy, kiedy wy na przykład słuchacie, jak ktoś mówi po angielsku. Kiedy czytacie jakiś tekst i odtwarzacie go sobie w myślach. Kiedy oglądacie jakiś film lub serial i aktorzy się wypowiadają, a wy jesteście odbiorcami. Czyli to wszystko dzieje się praktycznie bez waszej jakiejś takiej większej ingerencji, bo wy po prostu odbieracie jakieś informacje. Natomiast ta część czynna, ta bardziej aktywna, ma miejsce wtedy, gdy wy się wypowiadacie, gdy mówicie coś do innych, gdy czytacie na przykład na głos, wypowiadacie generalnie słowa w innym języku na głos. I teraz jeśli połączymy te dwie rzeczy, to z tego powstaje język. I najczęściej jest tak, że wy gdy się uczycie, to wy korzystacie właśnie z tej części pasywnej, tej bardziej biernej, a brakuje wam tej aktywnej. I teraz wam powiem, jak na to zaradzić po prostu. Powinniście, ucząc się teraz przykładowo słówek, bo myślę, że każdy się z Was gdzieś tam, nawet jeśli nie samodzielnie, to każdy z Was gdzieś tam się uczył lub uczy słówek do sprawdzianów. I teraz, jak powinna wyglądać właściwa nauka? Otóż moim zdaniem, gdy zrobicie sobie listę powiedzmy, no nie wiem, 10-20 wyrazów, powinniście uczyć się tych wyrazów, ale nie tylko czytając je, a także mówiąc. I teraz jest taka fajna strona jak diki.pl na przykład. Tam, gdy wpiszecie sobie jakieś hasło w przeglądarkę, tudzież po polsku, tudzież po angielsku, to wyskakuje Wam tłumaczenie na tą drugą stronę. I tam przy tych wyrazach są takie głośniczki, które jak sobie wciśniecie, to lektor z tej strony wypowiada je z poprawnym akcentem. I często też będzie kilka tych głośniczków, one się będą dzieliły na przykład na angielski amerykański, na angielski brytyjski i tutaj też myślę, Wam to może pomóc, bo często bywa tak, że Wy znacie, jeśli już macie trochę wiedzy, Wy często znacie kilka tłumaczeń danego wyrazu i Wy się zastanawiacie, czemu się mówi raz tak, a raz tak. No właśnie dlatego, że w różnych stronach niektóre rzeczy są nazywane inaczej.
Ale żeby nie odbiegać od tematu, chciałbym, aby wasza nauka słownictwa wyglądała w ten sposób, że macie po prostu tą listę i teraz ważna rzecz, żeby się uczyć w obie strony. I co ja przez to rozumiem? Czyli jak macie tłumaczenie z języka polskiego na angielski, to żeby uczyć się także z języka angielskiego na polski, żeby umieć to przetłumaczyć w obie strony, ponieważ jeśli wy później, no, załóżmy, że uczycie się z angielskiego na polski, macie sprawdzian i pani później dyktuje jakieś wyrazy i wy sobie zapisujecie i macie je przetłumaczyć z angielskiego na polski. No to później, gdy wy słyszycie to po angielsku, to wszystko jest fajnie, pięknie i wy to rozumiecie. Wiecie, o co chodzi, o czym mówi jakiś lektor, nauczyciel, nauczycielka, bo po prostu poznaliście te wyrazy. Ale gdy chcecie sami coś powiedzieć i przetłumaczyć sobie to w głowie najpierw z polskiego na angielski, to tu już jest lekki ząg i pojawia się problem, ponieważ wy nie znacie właśnie tego drugiego przetłumaczenia. Nawet jeśli znacie, to nie od niewłaściwej strony. Dlatego gdy się uczycie wyrazów, powinniście podchodzić do tego z każdej możliwej strony. I to jest ta część i tak mimo wszystko bardziej bierna. Natomiast, żeby dorzucić tą czynną część do tej nauki, powinniście mówić to, znaczy powinniście generalnie to mówić na głos. I teraz jeśli nie wiecie właśnie, jak to powiedzieć, to wpisujcie sobie proszę te wyrazy w tą przeglądarkę digi.pl, którą Wam poleciłem już wcześniej. I tam, jeśli macie jakiś wyraz, wciskajcie sobie ten głośniczek i uczycie się tej wymowy. W Polsce uczymy się angielskiego brytyjskiego, taka moja podpowiedź, więc raczej starajcie się tej wymowy słuchać i tej uczyć. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć trochę więcej, poszerzać horyzonty, no to zalecałbym sprawdzać, jak jest tu i tutaj, tak? Bo wiadomo, nie chodzi o to, żeby nauczyć się tylko tego jednego konkretnego języka brytyjskiego, natomiast moim zdaniem należy wiedzieć trochę więcej i no teraz żyjemy w świecie medialnym, mamy informacje ze wszystkich stron świata. I jeśli nauczymy się tylko języka, który występuje w Wielkiej Brytanii, no to myślę, że to jest trochę takie okrojone podejście. Dlatego ja bym zalecał, żeby sprawdzać, jak jest tu, jak jest tu, jak tu, tu i tak dalej, i tak dalej. Taka jest moja propozycja. Natomiast jeśli chodzi o wypowiedź już samą, powiedzmy, na lekcji, no to zdaję sobie sprawę z tego, że część z Was będzie miała barierę. I ja ją też kiedyś miałem, to nie zrozumcie mnie źle, to jest coś takiego normalnego. I teraz co się pojawia w głowie w takiej sytuacji? No bo kurczę, oni mnie wyśmieją. No przecież ja nie mam akcentu, ja nie mogę się wypowiadać. W sumie mam pomysł, co powiedzieć, ale nie wiem, jak to powiedzieć. I takie pomysły Wam będą przychodziły do głowy, raczej takie wątpliwości powinienem powiedzieć. I teraz jak sobie z tym radzić? No przede wszystkim, i to <laughs> myślę najważniejsza rzecz na wstępie, mieć w dupie opinie innych. Bo jeśli wy będziecie się blokować przez to, że coś sobie tam ktoś pomyśli, bo ktoś ma piękny akcent, ponieważ od przedszkola już trzaska ten język, ma rodziców, którzy znają płynnie angielski i uczą to dziecko od dziecka <laughs> lub ma jakieś dodatkowe zajęcia, cokolwiek, bo ktoś się po prostu uważa za lepszego w tym danym języku, no to Wy będziecie się blokować, tak? Ale jeśli wy sobie pomyślicie, nie, ja tu jestem na lekcji po to, żeby się uczyć. Przychodzę do szkoły po to, żeby wynieść stąd jakąś wiedzę i mam gdzieś to, co inni sobie pomyślą, tak? To jest miejsce do nauki i nie zatrzyma mnie ta czy tamta osoba. Jeśli tak do tego podejdziecie, to zaczniecie się lepiej uczyć. Zaczniecie przełamywać te bariery i przestaniecie myśleć o tym, co sobie ktoś powie, tak? Niech sobie gadają, niech sobie są szepty, niech sobie są jakieś tam opinie za plecami. Trudno, z czasem i tak ich dogonicie, albo nawet może i wyprzedzicie, tak? Z drugiej strony wiem, że wiele osób też szczyci się bardzo takim pięknym akcentem, takim wyłuskanym, takim pięknym. <laughs> Dlatego ja bym zalecał trochę też z dystansem do tego podchodzić, ponieważ jesteśmy w Polsce, jesteśmy Polakami i ja osobiście uważam, że ja nie muszę mieć aż takiego pięknego, cudownego akcentu. Wiadomo, fajnie by było taki mieć, ale nie musi być on aż taki wymuskany i uważam, że ja jako Polak mogę mieć polski akcent i tyle. Jest mi z tym dobrze, jest okej, po prostu. Jeśli ktoś chce poświęcać swoje życie po to, żeby uczyć się idealnie jednego języka, proszę bardzo, jego wola. Ja uważam, że lepiej by było poznać kilka języków, nie przykładać tak dużo uwagi do akcentu i takiej idealnej wypowiedzi wszystkiego, tylko ten czas poświęcić naukę innego języka. Jest takie powiedzenie, że często ludzie się śmieją z osoby, która ma kiepski akcent, ale nie wiedzą, że ta osoba zna kilka języków. I wtedy już nie jest im tak do śmiechu. Dlatego jeśli macie poświęcać czas na taką piękną, cudną wymowę, a nie umieć przekazać żadnej informacji, no bo koniec końców język jest po to, żeby przekazywać między sobą informacje, prawda? Tak? Ja mam coś od kogoś wyciągnąć, dowiedzieć się czegoś i ten ktoś ma też wiedzieć coś dzięki mnie. I na tym to polega, taka wymiana słowna. Więc jeśli wy poświęcacie ten czas właśnie na naukę do tego, żeby ten akcent był taki piękny i cudny i później chodzicie publicznie i mówicie po angielsku, bo jest tak cudownie i fantastycznie, no to trochę marnujecie czas, bo moglibyście w tym czasie uczyć się już kolejnego języka, drugiego, trzeciego, czwartego i tak dalej, i tak dalej. I o czym warto tu jeszcze dzisiaj wspomnieć? Powinniście też zwrócić uwagę na to, że na tej stronie diki.pl macie tłumaczenia wyrazów pojedynczych. Jeśli wpiszecie sobie teksty jakieś dłuższe do tej przeglądarki, to tekst zostanie tak rozbity na pojedyncze elementy i każdy pojedynczy element zostanie przetłumaczony. Dlatego jeśli chcecie przetłumaczyć sobie jakiś trochę większy tekst, to moim zdaniem powinniście wrzucać to do Google Tłumacza. Wiem, że to nie jest najlepszy tłumacz na świecie, ale on Wam pozwoli złapać taki jakby kontekst tej całej wypowiedzi, a jeśli będziecie znali tą taką główną myśl, bo jeśli wcześniej nie potrafiliście wyciągnąć, to teraz jeśli ją poznacie, to będziecie mogli już bezproblemowo dotłumaczyć sobie te pojedyncze wyrazy, których potrzebujecie. Więc tutaj polecałbym te dwa narzędzia, diki.pl i Google Tłumacz. Oczywiście jeśli ktoś ma jeszcze jakieś inne narzędzia, jakieś inne podpowiedzi, opinie, no to chętnie je poznam, napiszcie proszę w komentarzach, myślę, że inni też dzięki temu skorzystają, dlatego warto się tym dzielić.
Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą bym chciał wspomnieć. Otóż jak się uczyć jeszcze tak samodzielnie poza szkołą? I ja Wam powiem dzisiaj, jak ja to zrobiłem i dzięki czemu ja ten język tak naprawdę, myślę, dużo lepiej poznałem, niż bym poznał tylko w szkole. Bo szkoła, sorry, ale nie wystarczy, a wręcz potrafi nawet niekiedy zahamować ten rozwój, przez to, że uczymy się w niewłaściwy sposób. I ja pamiętam, że gdy podjąłem decyzję, że chcę się nauczyć trochę lepiej tego języka, to stwierdziłem, że kurczę, fajnie by było zacząć rozumieć trochę więcej filmów, jakichś seriali, tego generalnie, co ktoś mi mówi, nie tylko tego, co nauczyciel lub nauczycielka ma do powiedzenia. I teraz chciałbym zacząć od tego, że warto na początku znaleźć sobie jakiś serial, program, może jakieś wiadomości po angielsku i generalnie coś, co możecie oglądać i co ma, że tak powiem, taką ciągłość. I moim zdaniem najlepszy byłby tutaj serial i ja pamiętam, że ja gdy zacząłem, to wtedy to były akurat te czasy, kiedy było bardzo popularne anime i wtedy chyba królowało Naruto i ja oglądałem, pamiętam, między innymi Naruto. Zdecydowałem sobie, że będę oglądał sobie w oryginale, czyli z japońskim lektorem, ale napisy były po angielsku i wtedy nie ma siły, muszę po prostu, jeśli chcę zrozumieć, coś sobie tam przetłumaczyć. I pamiętam, że te odcinki trwały około 20 paru minut, z tym, że w moim wykonaniu potrafiły trwać nawet i z godziny lub może niekiedy dłużej, nie pamiętam aż tak dokładnie, ale myślę, że mogło tak być. I dlaczego tak było? Ponieważ siadałem sobie przed komputerem z kartką papieru, z długopisem i gdy odcinek trwał i pojawiały się tam jakieś napisy i były w nich wyrazy, których ja nie znałem, zatrzymywałem sobie nagranie, spisywałem sobie te wyrazy i albo od ręki je tłumaczyłem, albo po prostu miałem spisaną listę, którą tłumaczyłem później. Najczęściej starałem się je tłumaczyć od razu, ponieważ niejednokrotnie bywało tak, że te wyrazy gdzieś tam w tym odcinku się pojawiały po raz drugi, trzeci i kolejny i chciałem rozumieć je już przy następnym powtórzeniu, co za tym idzie, utrwalałem sobie w ten sposób, tak? No bo jeśli ja dopiero co to przetłumaczyłem i później lecę sobie dalej z tym odcinkiem, a ten wyraz się pojawia drugi, trzeci, czwarty, piąty raz w użyciu praktycznym, no to ja coraz lepiej go zapamiętuję, tak? Więc to bym Wam zalecał. Z tym, że tutaj właśnie poznacie bardziej takie słowo pisane. A natomiast jeśli chcecie lepiej rozumieć to, co inni mówią, to zalecałbym słuchać jakiegoś serialu po angielsku. I teraz dlaczego ja sugeruję serial? Otóż tak samo jak w tym przypadku właśnie tego mojego anime Naruto, w serialu będą się często powtarzały te same kwestie. Będą ci sami aktorzy, będą te same sytuacje niekiedy, będą te same wątki się przeplatały i generalnie chodzi o to, że będą się jakieś powtórki, coś się będzie pojawiało ponownie i ponownie i dzięki temu wyrazy też się będą pojawiały ponownie. Czyli jeśli wcześniej gdzieś coś zasłyszycie w jakiejś sytuacji i nawet jeśli przy założeniu, że tego nie zrozumiecie, to pojawi się znowu przy podobnej sytuacji, to wy po paru takich podejściach zaczniecie lepiej rozumieć, o co tu właściwie chodzi, tak? Czyli jeśli pojawi się jakieś, powiedzmy, słowo, teraz wymyślę, vacuum or hoover, czyli to jest odkurzacz i teraz jeśli Ktoś zacznie mówić na przykład o sprzątaniu, powiedzmy, pokoju i ktoś inny powie na przykład właśnie coś ze słowem vacuum albo hoover, to jeśli taka sytuacja będzie miała miejsce kilka razy, no to wy zaczniecie w końcu kumać, że okej, było vacuum albo hoover, no i ktoś wziął odkurzacz i zaczął odkurzać, tak? Ja celowo to mówię w dwóch wyrazach, ponieważ to może być i po angielsku, i po właśnie tym angielskim brytyjskim i angielskim amerykańskim. Nie wiem, z czym będziecie mieli styczność. Natomiast chodzi mi po prostu o to, że te wyrazy po prostu się będą powtarzać, a to Wam pozwoli je lepiej zrozumieć i zapamiętać. Tak więc w tym odcinku to by było wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie do serca te rady, że pomogą Wam one, o ile oczywiście chcecie się uczyć danego języka, no ponieważ ja wiem, że to może być trudne. Natomiast zdaję sobie też sprawę z tego, jak bardzo poznanie nowego języka poszerza horyzonty. Zwłaszcza kładę tutaj nacisk właśnie na angielski, ponieważ angielski jest teraz wszędzie i dzięki niemu możecie poznać naprawdę wiele kultur, możecie poznać inne sposoby myślenia, ponieważ no, gdy poznajemy inny język, poznajemy tak trochę właśnie inne kultury, inne sposoby myślenia, ponieważ gdy znamy tylko ten polski, to my jesteśmy zamknięci w takiej naszej bańce polskiej i nie wychodzimy poza nią, ale teraz gdy poznamy angielski, to ta bańka strasznie rośnie i dzięki niemu będziecie mogli wykorzystać naprawdę wiedzę nie tylko z Polski, ale z całego świata, tak? Pomyślcie, artykuły, filmy, książki, muzyka też, tak? No generalnie wszystko, co ma z tym styczność, z językiem, to sobie tam wymyślicie. Nawet głupia wycieczka gdzieś za granicę nie będzie taka kłopotliwa, no bo chociaż ten jeden dodatkowy język znacie, tak? A nie boicie się, że tylko jest polski, co ja zrobię, mamo, ja nie mogę jechać sam, sama, bo coś tam się stanie, ja nawet nie wiem, jak zapytać o drogę, nie? Więc proponowałbym, aby nauczyć się chociaż tego jednego języka, tylko tak jak mówię, odsuńcie się trochę od tej gramatyki i od tych czasów na rzecz tej praktycznej wiedzy. I nawet jeśli potencjalnie wasze oceny mają trochę na tym ucierpieć, to wasze życie na tym zyska, tak? A co jest ważniejsze? To, że mieć piątkę z angielskiego na świadectwie, czy to, żeby mieć praktyczną wiedzę? Bo ja myślę, że praktyczna wiedza jest cenniejsza w dłuższej perspektywie, natomiast też wiem, że jeśli zrobicie to, o czym mówię, to wy nie będziecie musieli poznawać tej gramatyki. Tak będzie, ponieważ jeśli wy będziecie wyłapywać właśnie cały kontekst zdania, będziecie potrafili zrozumieć to, co ktoś mówi i przede wszystkim będziecie w stanie sami coś powiedzieć, to później, gdy będzie słowo na przykład pisane, będzie tekst, w którym będzie należało wypełnić pewne luki, jakieś tam czasowniki, wstawić rzeczowniki, czy cokolwiek by to było, czyli w zasadzie to, co robicie teraz, czyli to, co nazywamy tą gramatyką, będzie się odbywało bez znajomości wiedzy gramatycznej. Wiem, że tak będzie, bo w moim przypadku tak właśnie było. Ja nie uczyłem się za bardzo gramatyki. Jak były sprawdziany takie stricto gramatyczne, to dostawałem jakieś tam dwójki, trójki może, czy w porywach te trójki, ale ja to miałem gdzieś, bo ja wiedziałem, że praktyczna wiedza jest dla mnie cenniejsza i na koniec i tak miałem czwórki, piątki z tego języka. Dlatego Zalecam właśnie takie podejście. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że ten odcinek będzie miał dla Was dużo wartości. Dziękuję na ten moment i do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa!